Cześć, z tej strony Magister Mors. Miałem przyjemność dla Was e, tworzyć mural w Grodzisku Mazowieckim. Właśnie jestem na finiszu. E, ostatnie kreski, kropki, kółeczka i podpis. Mm, no i mural skończony. Jestem zadowolony, bo dałem z siebie, e, myślę, sto procent. E, codziennie praca po dwanaście godzin, a wczoraj to chyba nawet <laughs> chyba dwadzieścia godzin pracy było. Idea, sama idea mi się bardzo podoba, że, że wydaje mi się, że, że był to dobry pomysł e, zaangażowania mieszkańców, bo e, odbiór e, i rozmowy z ludźmi, które przeprowadziłem, przeprowadzam, w-, dają tą satysfakcję właśnie i, i, i to, że, że to się spodobało. No teraz mogę już y, chyba powiedzieć szerzej o tym. Tutaj jakby y, inspiracją y, do stworzenia muralu jest obraz y, Bociany Chełmońskiego. To jest w ogóle ciekawa sytuacja, dlatego że ja do tego obrazu już robiłem swoją interpretację pod tytułem Cykl moich obrazów, faza ubywający. I właśnie w tym, w tej mojej interpretacji tego obrazu nie ma bocianów i te bociany właśnie pojawiły się na tym muralu, więc to jest też taka kontynuacja mojej twórczości, ale przede wszystkim nawiązanie do Grodziska, do samego miejsca tutaj. Mural przedstawia pięć bocianów, w tym trzy bociany trzymają w dziobach trzy duże obrazy. Na tych obrazach przedstawione są odciski dłoni mieszkańców Grodziska Mazowieckiego. Dłoń, odcisk, czyli symbol pracy, symbol człowieka. Sam bocian jest symbol rodziny, symbol Polski dla mnie też również, więc jakby połączyłem te, te wszystkie elementy, dodając jeszcze nutkę swoich, swoich powiedzmy gestów, kółeczek tak zwanych też, i powstał projekt dla Grodziska Mazowieckiego.